Dzisiaj pod przekornym tytułem Nie bój się marzyć na małą skalę. Witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. I te małe, i te duże. Dlaczegoż to ja Cię tak namawiam do małej skali, zamiast do tego, żeby od razu iść po miliony, po duże zarobki, wielu klientów, wielką famę, wielką markę? Oczywiście, że fajnie jest mieć wielkie marzenia o wielkich zarobkach, wielkich zasięgach, wielkim wpływie na świat i wspaniałym stylu życia związanym z tymi właśnie zarobkami. To wszystko jest okej, ale może to nam również stać na drodze do jakiegokolwiek sukcesu. Ja pracuję z wieloma coachami, którzy dopiero zaczynają budować swój biznes coachingowy. Są to często ludzie, którzy powychodzili albo wychodzą z korporacji, z dobrze opłacanych prac, gdzie zarabiali solidne pieniądze. I na początku w tym biznesie wcale nie jest tak, że mamy od razu wielkie miliony. Z kolei bardzo wielu ludzi, którzy uczą marketingu, uczą prowadzenia biznesu, od razu mówią: tak, możesz dużo, możesz mieć miliony, możesz mieć 6, 7, 8-cyfrowe dochody. Możesz, ale nie od razu, bo jak to w każdym biznesie, to się wszystko dzieje stopniowo. I często wyznaczanie sobie takiego celu, za rok mam mieć co najmniej 20 czy 30 czy 50 tysięcy miesięcznie, jest z jednej strony dla nas takie ekscytujące, fajne, no jak będę mieć tyle pieniędzy, będzie super. Z drugiej strony nasza podświadomość dobrze wie, że jest to raczej nierealistyczne w tak szybkim tempie i paraliżuje nas to i wtedy nie robimy nic. Ciągle porównujemy się do tych właśnie, którzy już mają te wielkie pieniądze. Ciągle czujemy się jacyś nie tacy, nie robimy to, co trzeba, a nasz post na Instagramie ma tylko 3 lajki i tak dalej. I jest to deprymujące. Dlatego ja dzisiaj mówię o tym, żeby nie bać się marzyć na małą skalę. Zobaczyć, jakie marzenie jest dla ciebie ekscytujące, troszeczkę wysuwające cię poza strefę komfortu lekko, ale też nie przytłaczające, nie przerażające, nie nakładające na ciebie jakiegoś wielkiego obowiązku stania się milionerem w krótkim czasie. Zresztą nie każdy chce i musi być tym milionerem. Ogromnym sukcesem w biznesie coachingowym jest postawienie takiej praktyki, która jest stabilna, na którą możemy liczyć, która nam przynosi solidne dochody co miesiąc i nawet jeżeli jest to 5 czy 10 tysięcy, Super. Już na czymś stoisz. Oczywiście, że później możesz ten biznes rozbudowywać i, jak to się mówi ładnie, sky is the limit. Ale podziękuj sobie również za to, że stać cię na owsiankę, <laughs> że stać cię na to, żeby zapłacić czynsz albo ratę kredytową, że już masz stabilne dochody, że możesz odkręcić kurek z klientami i oni przychodzą i jest fajnie, wystawiasz faktury. To już jest coś. Więc jeżeli jesteś na początku biznesu coachingowego i marzenie o wielkich 6, 7, 8 cyfrowych biznesach jest dla ciebie za ciężkie, to to nie musi być twoje marzenie. Możesz marzyć w małej skali.